W piecyku trzeba oczywiście najpierw zapalić. To idealna rzecz w zimie, bo przy okazji jest to źródło ciepła i stojąc tutaj, kiedy to się dobrze nagrzeje, będziemy się czuli jak w sierpniu na Mazurach. Dookoła temperatura będzie około 15 stopni, czyli dokładnie tyle, ile na Mazurach bywa w sierpniu. Tutaj w tym koszyczku mam tylko część składników, a cała reszta jest na stole. Ja nie będę na razie Państwu dokładnie wyjaśniał wszystkiego, co będę robił, bo tych składników jest mnóstwo i w trakcie pracy wszystko stanie się jasne. No, ważne, żeby przez chwilę nasycili Państwo oczy widokiem tego pięknego łososia. Zanim pod grillem się rozpali, zrobię dwa sosy do ryby. Sosy zimne. Pierwszy będzie polegał na tym, że najpierw nacieram miskę lekko naciętym ząbkiem czosnku. Teraz wrzucam tutaj dwa żółtka i będę na razie postępował tak jak przy majonezie, czyli wlewam stopniowo olej, nie oliwę, a olej i wszystko ucierał majonezowo. Majonez jest gotowy, ale niedoprawiony. W tej chwili jest to zwykły majonez, ale tutaj dodam czegoś, co zmieni jego smak i będzie idealnie pasowało do ryby. Szczypta chili. Może być ostra papryka w proszku, może być cayenne, trochę świeżo zmielonego białego pieprzu. W międzyczasie wycisnąłem tam sok z połowy cytryny i dodałem soli. Teraz trzeba to wymieszać i to powinno mieć taki rdzawy kolor. Zresztą to się po francusku nazywa właśnie sos rdzawy i bardzo często do pieczonych, smażonych czy też gotowanych ryb jest podawane. Jeszcze nieco chili. I już szybciutko zaczynam robić drugi sos, bo muszę to jednak przenieść do cieplejszego pomieszczenia, żeby żółtka nie zamarzły. Drugi sos jest niezwykle prosty. Najpierw muszę zsiekać nieco włoskich orzechów. No to zajmie dosłownie chwilkę. Orzechy gotowe. Wrzucam je do miski, w której jest jogurt. Naturalny jogurt, koniecznie bez cukru. Pamiętajcie Państwo, czasami na słoiczkach z napisem jogurt naturalny nie jest umieszczona informacja, że w nim jednak jest cukier, więc sprawdzajcie Państwo uważnie. Teraz do tego dodaję koperek, dużo świeżego, posieganego koperku, nieco oliwy, jeszcze tylko ząbek czosnku, nieco soli i sos będzie gotowy.
To oczywiście trzeba dokładnie wymieszać. Ten jogurt powinien być gęsty, bo wtedy i sos będzie gęsty. No i taki sos dobrze, żeby postał godzinę, żeby te smaki przeszły sobą nawzajem i dobrze się składa, bo potrzebujemy trochę czasu, żeby się rozpalił grill i żeby ryby się piekły. To odnoszę w ciepłe miejsce. Niespodzianki trzeba dawkować. Oto wspaniały sum. Już go nieco posoliłem. Teraz skrapiam go sokiem z cytryny. Jeszcze go nieco popieprzę. Proszę Państwa, kolorowy pieprz i jak najmniej przypraw w zasadzie. Chodzi o to, żeby czuć było naturalny smak ryby. Mamy do tego dwa sosy. Teraz tego suma umieszczonego, wcześniej nasmarowanych olejem takich tackach niosę do pieca i on będzie tam spoczywał około 40 minut. W międzyczasie przygotuję specjalne pieczywo. To jest pieczywo białe, tak zwana weka po krakowsku, bułka wrocławska, zwana gdzie indziej. Trzeba to naciąć, nie przecinając do końca. Porobić takie kromki i w te nacięcia będę wkładał czosnek, natkę pietruszki i wlewał nieco oliwy. Zobaczmy, co słychać z sumem. No już jest prawie gotowy. Głowa już jest przypieczona. Tutaj myślę 10 minut mu brakuje, więc wkładam bułkę zawiniętą w folię. Ona tutaj dojdzie, powinna być ciepła i chrupiąca, a w międzyczasie mogę zająć się łososiem. Jego trzeba pokroić na kawałki, bo przecież nie będę takiego wielkiego filetu smażył. Nasmaruję go tylko oliwą, posolę, popieprzę i będę kładł go na ruszt. Łosoś gotowy do smażenia, melduję posłusznie i trzeba go, co ważne, kłaść najpierw skórą do dołu.
Przyjrzyjmy się plonom mojej pracy. Oto chrupiąca, nasączona oliwą z pierwszego tłoczenia, czosnkiem i pietruszką bułka. To wspaniały, w całości upieczony sum. On przez to, że ten piecyk jest zamykany i pali się w nim nie węglem drzewnym, a prawdziwym liściastym drewnem, również jakby nieco się uwędził. Piękny ma wędzony, dymny zapach. A to usmażone na płycie płaty filetów z łososia. Jeszcze dwa sosy. Sami Państwo widzą, że gotowanie w zimie na świeżym powietrzu też może być piękne. Proszę Państwa, to już koniec. Mam nadzieję, że się podobało. I pamiętajcie, jak ktoś kocha prawdziwie potrawy z rusztu, czyli grilla, to nieważna jest pora roku, nieważne są warunki atmosferyczne. Kłaniam się nisko. Do widzenia.